Bruce Lee, niekwestionowany król kung fu i ojciec MMA, w świetle biurokracji był absolutnym nikim. Czy uwierzycie, że człowiek szybszy od kamer filmowych posiadał na swoim koncie dokładnie 0 czarnych pasów? To brzmi jak ponury żart, ale to brutalna prawda, o której wielu boi się mówić głośno. Czy legenda naszych czasów była w rzeczywistości oszustem, czy może tradycyjni mistrzowie po prostu bali się uznać jego wyższość? Prawda nie leży w kolorowych pasach, lecz w sekretach fizyki i mechaniki ciała, które zaraz wam ujawnię. Zostańcie ze mną, przyjaciele, bo ta historia udowadnia, że prawdziwa potęga nie potrzebuje certyfikatów, by przekraczać ludzkie granice. Wszystko zaczęło się w ciszy, o bladym świcie, kiedy młody Bruce stawał u boku swojego ojca, by praktykować starożytną i powolną sztukę tai chi. Dla niewprawnego oka te płynne, niemal senne ruchy mogły wydawać się bezużyteczne w brutalnej walce ulicznej, ale to właśnie tutaj Lee odkrył absolutny fundament swojej przyszłej potęgi. Zrozumiał on kluczowy paradoks fizyki walki. Aby być szybkim jak błyskawica, ciało musi być najpierw całkowicie rozluźnione, pozbawione zbędnego napięcia mięśniowego, które działa jak hamulec dla prędkości. Z punktu widzenia biomechaniki, napięty mięsień jest wolny i zużywa tlen, podczas gdy mięsień rozluźniony działa jak sprężyna gotowa do natychmiastowego, eksplozywnego wystrzału. Tai Chi nauczyło go mistrzowskiej kontroli nad środkiem ciężkości, co pozwalało mu generować siłę nie z ramion, lecz bezpośrednio z kontaktu stóp z podłożem. To jest zasada hydrauliczna przeniesiona na anatomię. Energia kinetyczna płynie od ziemi przez biodra aż do pięści, bez żadnych blokad energetycznych po drodze. Bruce zrozumiał, że woda w rzece płynie swobodnie i miękko, ale gdy uderzy, ma siłę zdolną kruszyć skały. I tak właśnie chciał ukształtować swoje ciało. Ta cisza przed burzą dała mu stabilność i koordynację, której brakowało wielu chaotycznym wojownikom tamtych czasów, opierającym się wyłącznie na surowej agresji. Bez tego medytacyjnego fundamentu i zrozumienia przepływu energii, jego późniejsza legendarna szybkość nigdy by nie zaistniała. Los bywa przewrotny, przyjaciele, a w przypadku Bruce'a Lee jego naturalna wada fizyczna stała się katalizatorem wyboru stylu walki, który zdefiniował go na lata. Niewielu wie, że ten mistrz precyzji był silnym krótkowidzem, co w walce na duży dystans stawiało go na straconej pozycji wobec przeciwników, których ruchy widziałby nieostro. Zamiast walczyć z naturą, Bruce pragmatycznie wybrał Wing Chun, system stworzony do brutalnej walki w zwarciu, gdzie wzrok zastępuje się czuciem zwanym Chi Sao, czyli lepkie ręce. Trafił pod skrzydła legendarnego Ip Mana, ale to jego starszy brat w wierze i mentor Wong Shun Leung, znany jako król mówiących rąk, nauczył go, jak przetrwać na ulicy.
W tym okresie Lee stał się obsesyjnym badaczem geometrii ludzkiego ciała, odkrywając śmiercionośną skuteczność teorii linii centralnej. Wyobraźcie sobie niewidzialną oś biegnącą przez sam środek waszego ciała, od czubka głowy aż do krocza, gdzie znajdują się wszystkie najważniejsze organy witalne i sploty nerwowe. Wing Chun uczy, że najkrótsza droga między dwoma punktami to linia prosta, dlatego uderzenia wyprowadzane wzdłuż tej osi są nie tylko najszybsze, ale i najbardziej dewastujące. To czysta matematyka w służbie destrukcji, pozwalająca mniejszemu zawodnikowi zdominować większego poprzez kontrolę wewnętrznego toru ataku i wymuszanie defensywy. To właśnie tutaj narodziła się legenda uderzenia jednocalowego, które nie jest magiczną sztuczką, lecz arcydziełem wykorzystania dźwigni i momentu pędu. Analizując to zjawisko pod kątem fizyki, siła tego ciosu nie pochodzi z bicepsa czy tricepsa, lecz z gwałtownego, synchronicznego skrętu bioder i nadgarstka w ostatniej fazie ruchu. Działa to jak bicz. Impuls zaczyna się w stopach, przechodzi przez korpus i trzaska na końcu pięści, generując potężny wstrząs na minimalnym dystansie. Bruce nie pchał przeciwnika, on przenosił całą masę swojego ciała w jeden punkt w ułamku sekundy, co dla organów wewnętrznych rywala było jak zderzenie z rozpędzonym pociągiem. Jednak z czasem, moi drodzy, Bruce zaczął dostrzegać poważne pęknięcia w tym systemie, czując, że tradycyjne podejście staje się dla niego więzieniem. Sztywne formy, kata i sekwencje ruchów, które ćwiczył godzinami, zaczęły wydawać mu się zbyt robotyczne w konfrontacji z chaosem ulicznych bójek w Hongkongu. Zrozumiał, że klasyczny trening to często walka z cieniem lub wyimaginowanym wrogiem, która nie oddaje nieprzewidywalności i brutalności żywego przeciwnika, który nie chce współpracować. Ta frustracja stała się iskrą, która zmusiła go do porzucenia ortodoksyjnej ścieżki i poszukiwania prawdy poza murami chińskich szkół. Opuszczając skostniałe ramy tradycji, Bruce zwrócił swój wzrok na zachód, w stronę brutalnej elegancji boksu. Wielu zapomina, że w młodości wygrał on szkolny turniej bokserski w St. Francis Xavier, ale jego prawdziwa fascynacja tą dyscypliną eksplodowała później, gdy zaczął analizować nagrania walk Muhammada Ali. Lee, moi przyjaciele, był jak inżynier, który rozbierał maszynę na części pierwsze, by zrozumieć, jak działa silnik. Zauważył on, że wschodnie sztuki walki, takie jak Wing Chun, są często statyczne i uziemione, co ogranicza mobilność. Boks natomiast, ze swoją pracą stóp, footwork, wprowadził do jego arsenału pojęcie pędu i rytmu, co było rewolucją w jego podejściu do dystansu.
Z naukowego punktu widzenia Bruce zaadaptował zachodnią fizykę, w szczególności zasadę zachowania pędu, do swoich nóg. Zamiast szurać stopami po ziemi, zaczął stosować sprężysty krok, co pozwalało mu na błyskawiczną zmianę wektora ruchu. Ale najważniejszą lekcją, jaką wyciągnął z boksu, była teoria łańcucha kinematycznego. Kinetic Chain. Tradycyjne kung fu często uczy generowania siły z bioder w pozycji stacjonarnej, ale boks zachodni pokazał mu, jak przesyłać energię sekwencyjnie przez całe ciało. Zrozumiał, że potężny cios prosty nie zaczyna się w pięści, lecz w dużym palcu stopy, który odpycha się od podłoża, przekazując energię do łydki, następnie skręcając biodro, katapultując bark i finalizując ruch wyprostem ramienia. To czysta biomechanika, wykorzystanie każdego stawu jako kolejnego stopnia przyspieszenia, co sprawiało, że jego uderzenia, mimo niewielkiej wagi ciała, miały siłę tarana. To była nauka, której brakowało starym mistrzom z Hongkongu. Kiedy Bruce Lee przybył do Ameryki, nie zamknął się w swojej bańce. Wręcz przeciwnie, otworzył się na wymianę wiedzy z gigantami tamtych czasów, takimi jak Chuck Norris czy Ed Parker. Nie chodził do ich szkół, nie kłaniał się sensejom, on po prostu kradł to, co działało, i odrzucał resztę. Największym darem, jaki wyciągnął z japońskiego karate, była mechanika kopnięć wysokich, high kicks. Wcześniej uważał je za ryzykowne i niepraktyczne, ale analizując je pod kątem fizyki, dostrzegł w nich potencjał generowania niszczycielskiej siły poprzez moment obrotowy. Przyjrzyjmy się temu bliżej, panowie. Sekret potęgi kopnięcia okrężnego w wykonaniu Bruce'a nie leżał w sile jego nogi, ale w rotacji stopy podporowej. Obracając stopę, na której stał, o niemal 180 stopni, otwierał stawy biodrowe, co pozwalało mu wykorzystać całą długość nogi jako potężną dźwignię. Zgodnie z prawami fizyki, im dłuższe ramię dźwigni, tym większa prędkość liniowa na jej końcu, czyli na stopie uderzającej w głowę rywala. Jego noga stawała się w tym momencie kijem baseballowym napędzanym skrętem tułowia. Co więcej, dzięki rdzeniowi core strength wypracowanemu w tai chi, Bruce potrafił utrzymać idealny balans podczas tej rotacji, co jest niezwykle trudne z punktu widzenia anatomii. Połączył więc japońską mechanikę niszczenia z chińską stabilnością, tworząc hybrydę, która była szybka, piękna i śmiertelnie niebezpieczna. Jednak nawet bogowie krwawią, a ego Bruce'a Lee zostało brutalnie zmiażdżone w incydencie, o którym rzadko się mówi w oficjalnych biografiach. Na planie Wejścia Smoka.
Pewien kaskader, znany zapaśnik i judoka Jean Lebel postanowił sprawdzić małego smoka. W ułamku sekundy Lebel chwycił Bruce'a, wyniósł go w powietrze i paradował z nim po planie, całkowicie neutralizując jego ciosy. Bruce, wisząc bezradnie, zrozumiał wtedy bolesną prawdę. Jego stójka była genialna, ale w parterze był bezbronny jak dziecko. To był moment przełomowy, który zmusił go do zgłębiania fizyki ciał w zwarciu. W judo i zapasach Bruce odkrył potęgę zasad dźwigni i manipulacji środkiem ciężkości. Zrozumiał, że w walce w zwarciu nie liczy się szybkość rąk, lecz umiejętność wykorzystania bioder jako punktu podparcia, fulcrum, by wytrącić przeciwnika z równowagi. Jako człowiek o drobnej budowie, Lee zafascynował się tym, jak fizyka pozwala mniejszemu obiektowi obalić większy, jeśli tylko przyłoży się siłę pod odpowiednim kątem. Zaczął studiować anatomię stawów, jak działają dźwignie na łokieć i kolano oraz fizjologię duszenia. Zrozumiał, że odcięcie dopływu krwi do mózgu poprzez ucisk na tętnice szyjne wyłącza nawet największego giganta w kilka sekund. To nie była już walka na pięści, to była inżynieria ludzkiego ciała, gdzie znajomość, w którą stronę zgina się staw, była ważniejsza niż siła mięśni. Ten incydent z Lebelem nie złamał go, lecz uczynił kompletnym, dodając do jego arsenału broń, której brakowało większości uderzaczy tamtej epoki. Kolejnym przystankiem na drodze do doskonałości była filipińska sztuka walki eskrima, której tajniki zgłębiał pod okiem swojego przyjaciela i ucznia, Dana Inosanto. Wielu z was kojarzy Bruce'a z nunchaku, tą ikoniczną bronią, która w jego rękach śpiewała pieśń zniszczenia, ale niewielu rozumie fizykę stojącą za jej skutecznością. Dla Lee nunchaku czy pałki Kali nie były tylko przedmiotami, były partnerami w tańcu śmierci i, co najważniejsze, bezpośrednim przedłużeniem jego własnego układu nerwowego. Z punktu widzenia fizyki, nunchaku to doskonały przykład wykorzystania siły odśrodkowej. Dwa kawałki drewna połączone łańcuchem tworzą układ, w którym energia kinetyczna rośnie wykładniczo wraz z prędkością obrotową. Bruce zrozumiał, że nawet lekki kawałek drewna, gdy zostanie wprawiony w odpowiednio szybki ruch obrotowy, na swoim końcu generuje energię uderzenia równą kilkudziesięciu kilogramom. To sprawia, że broń ta, mimo niepozornego wyglądu, przy zderzeniu z kością działa jak młot pneumatyczny. Ale to nie wszystko. Trening z bronią wymusił na nim rozwinięcie koordynacji ręka-oko, hand-eye coordination, na poziomie wręcz nadludzkim.
Musiał nauczyć się przewidywać trajektorię ruchu obiektu w przestrzeni trójwymiarowej w ułamkach sekundy, co bezpośrednio przełożyło się na jego zdolność do unikania ciosów w walce wręcz. Jego mózg nauczył się przetwarzać bodźce wzrokowe szybciej niż u przeciętnego człowieka, co w połączeniu z niszczycielską siłą odśrodkową czyniło go nieuchwytnym celem. Choć Bruce Lee był już mistrzem kopnięć, jego spotkanie z Junem Rhee, ojcem amerykańskiego taekwondo, otworzyło mu oczy na zupełnie nowy wymiar mechaniki uderzeń. To właśnie od Rhee nauczył się specyficznych, wysokich i niezwykle szybkich kopnięć, ale geniusz Lee polegał na tym, że nie skopiował ich bezmyślnie. Zamiast tego wyizolował mechanizm acupunch i zaadaptował go do pracy rąk. Zauważył on, że siła w taekwondo nie pochodzi z samej masy mięśniowej, lecz z gwałtownego rozprężenia, efektu sprężyny. Analizując to pod kątem fizjologii, Bruce zaczął traktować swoje ścięgna i powięzi jak elastyczne gumy. Zrozumiał, że prędkość startowa ciosu zależy od elastyczności włókien mięśniowych, a nie od ich objętości, stąd jego obsesja na punkcie rozciągania. Wykorzystał zasadę magazynowania energii potencjalnej sprężystości w mięśniach tuż przed uderzeniem, by w momencie ataku uwolnić ją w postaci czystej energii kinetycznej. To dlatego jego ciosy były niewidoczne, nie było w nich naciągania czy sygnalizowania ruchu. Były jak wystrzał z procy. Ta adaptacja mechaniki taekwondo pozwoliła mu na generowanie ogromnej mocy bez konieczności posiadania masywnej budowy ciała kulturysty, co było rewolucyjne w tamtych czasach, gdy wierzono, że większy zawsze wygrywa. Lee udowodnił, że fizyka i anatomia zawsze pokonają brutalną siłę, jeśli tylko wie się, jak pociągnąć za odpowiednie sznurki w ludzkim ciele. Drodzy przyjaciele, dotarliśmy teraz do serca tej opowieści, do momentu, w którym wszystkie te rozproszone elementy, od płynności tai chi, przez geometrię Wing Chun, aż po dynamikę boksu, zderzyły się ze sobą, tworząc eksplozję, która na zawsze zmieniła oblicze sztuk walki. Ale zanim narodziło się Jeet Kune Do, musiało dojść do konfliktu, który wstrząsnął posadami świata Bruce'a Lee. Tym katalizatorem była niesławna prywatna walka z Wong Jack Manem w Oakland. Choć Lee wygrał ten pojedynek, zmuszając rywala do poddania się, to zwycięstwo miało dla niego gorzki smak porażki. Po walce był wyczerpany, zdyszany i wściekły. Zrozumiał wtedy brutalną prawdę. Klasyczne style były jak złote klatki, piękne formy i tradycyjne postawy Wing Chun, które tak kochał, w rzeczywistości ograniczały jego oddech i krępowały naturalny ruch w chaotycznej walce.
W tamtej chwili, patrząc na swoje drżące dłonie, Bruce Lee podjął decyzję, która była herezją dla każdego tradycjonalisty. Klasyka to śmierć. Postanowił zabić w sobie ucznia, by narodził się mistrz. Tak narodziło się Jeet Kune Do, droga przechwytywania pięści. Ale nie dajcie się zwieść nazwie, to nie jest kolejny styl z zestawem technik do wykucia na pamięć. To nauka o wyzwoleniu ciała poprzez fizykę. Bruce odrzucił koncepcję stylu jako taką, a wraz z nią, co kluczowe dla naszej historii, odrzucił system pasów i stopni. Zrozumiał, że czarny pas to tylko symbol statycznego osiągnięcia, podczas gdy walka jest żywym, dynamicznym procesem. Jeet Kune Do nie ma granic, więc jak można je zmierzyć kolorem pasa? Zanurzmy się teraz głęboko w mechanikę tego rewolucyjnego podejścia, zaczynając od koncepcji stop hit, uderzenie przechwytujące, która jest absolutnym szczytem fizyki walki. Tradycyjne szkoły uczą w rytmie na dwa. Najpierw blokujesz cios, jeden, potem oddajesz, dwa. To zajmuje około 0,5 sekundy. Dla Bruce'a to była wieczność. Opracował więc mechanizm na jeden. Uderzenie jest jednocześnie obroną. Kiedy przeciwnik atakuje, Bruce nie cofa ręki do bloku. On wyprowadza swój cios wprost w linię ataku rywala, przechwytując go w połowie drogi. Z punktu widzenia fizyki wykorzystuje on pęd przeciwnika przeciwko niemu samemu. Jeśli rywal biegnie na ciebie z prędkością 10 km/h, a ty uderzasz go z prędkością 20 km/h, siła zderzenia nie wynosi 20, lecz 30 km/h. To brutalna lekcja fizyki, gdzie energia kinetyczna dwóch ciał sumuje się w punkcie uderzenia, powodując dewastujące zniszczenia. To wymagało jednak reakcji szybszej niż myśl, opartej na odruchu bezwarunkowym, co Lee trenował godzinami, skracając czas reakcji swojego układu nerwowego do granic biologicznych możliwości. Kolejnym filarem Jeet Kune Do jest pozycja on guard, Baijong, którą Bruce zaprojektował od nowa, opierając się na anatomii i biomechanice szermierki. Zwróćcie uwagę na ten szczegół, który wielu pomija. Bruce walczył z silną ręką i nogą wysuniętą do przodu, southpaw dla praworęcznych. To było całkowite odwrócenie logiki bokserskiej, gdzie silna ręka jest z tyłu, by nabrać rozpędu. Dlaczego to zrobił? Odpowiedź leży w geometrii. Umieszczając swoją najgroźniejszą broń, prawą rękę i prawą nogę, bliżej celu, skrócił dystans, jaki musi pokonać cios o kilkadziesiąt centymetrów.
W świecie, gdzie walka rozstrzyga się w ułamkach sekundy, te centymetry to różnica między życiem a śmiercią. Jego pozycja była niska, z ugiętymi kolanami, co obniżało środek ciężkości i pozwalało mięśniom nóg działać jak napięte sprężyny, gotowe do wystrzału w dowolnym kierunku, bez konieczności ładowania ruchu. To była pozycja maksymalnej wydajności biomechanicznej. Zero zbędnych ruchów, 100% ekonomii energii. Ale największą innowacją Bruce'a Lee, która wykraczała poza fizykę i wchodziła w sferę filozofii materii, była jego koncepcja bycia jak woda. Be like water. To nie była poetycka metafora, moi drodzy. To było zastosowanie zasad hydrodynamiki w walce wręcz. Woda nie ma stałego kształtu, dlatego nie można jej złamać, nie można jej zranić. Woda dostosowuje się do naczynia. W walce oznaczało to totalną adaptację. Jeśli przeciwnik był twardy jak skała, Bruce stawał się miękki i opływowy, by go ominąć. Jeśli przeciwnik się otwierał, Bruce wlewał się w tę lukę z niszczycielską siłą fali powodziowej. Zrozumiał, że sztywność, charakterystyczna dla wielu posiadaczy czarnych pasów, to kruchość. Tylko płynność daje niezniszczalność. Woda może płynąć albo może niszczyć. Ta dualna natura była sednem jego taktyki. Relaksacja przechodząca w eksplozję w mikrosekundzie. Bruce Lee odrzucił więc formy, kata, które uważał za pływanie na suchym lądzie. Zamiast tego skupił się na sparingach w pełnym kontakcie, używając ochraniaczy, co w tamtych czasach było nowością. Wprowadził naukowe podejście do treningu kondycyjnego, biegając interwały, by zwiększyć wydolność tlenową i beztlenową, co pozwalało mu zachować świeżość umysłu i precyzję ruchów nawet w głębokim zmęczeniu. Traktował swoje ciało jak laboratorium, a każdą walkę jak eksperyment. Nie interesowało go zachowanie tradycji, interesowała go tylko prawda, a prawdą w walce jest skuteczność. Jeet Kune Do nie jest więc mieszanką stylów, jak wielu błędnie sądzi. To nie jest worek, do którego wrzucono karate, judo i boks. To jest rzeźba. Bruce Lee wziął bryłę marmuru, którą były te wszystkie sztuki walki, i zaczął odłupywać to, co zbędne. Odłupał sztywne pozycje, odłupał niepraktyczne ruchy rąk, odłupał rytualne ukłony i odłupał system pasów. To, co zostało, to Jeet Kune Do, czysta esencja walki.
Dlaczego więc Bruce Lee nie miał czarnego pasa? Bo stworzył coś, co wykraczało poza skalę. Czarny pas oznacza, że opanowałeś system stworzony przez kogoś innego. Bruce Lee stworzył własny wszechświat. Jak można nadać stopień komuś, kto sam jest źródłem wiedzy? Byłoby to jak próba oceniania oceanu za pomocą linijki. Jeet Kune Do jest żywym dowodem na to, że prawdziwe mistrzostwo nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. Bruce Lee stał się ucieleśnieniem wolności. Wolności od stylów, wolności od schematów i wolności od potrzeby posiadania kawałka materiału, by czuć się wartościowym. I to, moi drodzy, jest najważniejsza lekcja fizyki i życia, jaką nam zostawił. Bądźcie jak woda, a żaden pas nie będzie wam potrzebny, by zwyciężać. Podsumowując tę niezwykłą podróż, moi przyjaciele, stoimy teraz przed nagą prawdą, która jest jednocześnie szokująca i wyzwalająca. Brak czarnego pasa u Bruce'a Lee nie był niedopatrzeniem, lenistwem czy brakiem umiejętności. Był to świadomy manifest. W świecie, który obsesyjnie pragnie certyfikatów, dyplomów i zewnętrznych oznak prestiżu, Lee wybrał drogę samotnego wilka. Zrozumiał, że pas służy jedynie do podtrzymywania spodni, a w śmiertelnym starciu na ulicy liczy się tylko to, co potrafi twoje ciało i umysł, a nie to, co masz zapisane na papierze. Dla wielu mistrzów tamtych czasów Bruce był heretykiem, kimś, kto deptał święte tradycje, ale historia pokazała, że miał rację. Jego dziedzictwo nie jest zapisane w księgach rekordów turniejowych, ale w każdym ciosie dzisiejszego zawodnika MMA, w każdym filmie akcji i w umysłach milionów ludzi, którzy dzięki niemu uwierzyli w siebie. On udowodnił, że człowiek jest ważniejszy niż system, że pasja i naukowe podejście do treningu mogą pokonać wieki dogmatów. Bruce Lee nie potrzebował czarnego pasa, aby stać się królem, ponieważ to on sam stał się standardem, do którego dążą wszyscy inni posiadacze pasów. Zwracam się teraz do was, moi drodzy. Nie pozwólcie, by brak papierka czy oficjalnego tytułu powstrzymywał was przed dążeniem do wielkości w jakiejkolwiek dziedzinie życia. Wasza wartość leży w waszych umiejętnościach, w waszej pracy i w waszym charakterze. Bądźcie jak Bruce, badajcie, kwestionujcie, odrzucajcie to, co zbędne i twórzcie własną drogę. Jeśli ta historia otworzyła wam oczy i czujecie ten sam ogień, który płonął w sercu małego smoka, zostawcie pod filmem komentarz ze słowem mistrz. Pokażmy algorytmom, że legenda Bruce'a Lee jest wciąż żywa w naszych sercach. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, bo wkrótce odkryjemy kolejne tajemnice świata walki, o których inni boją się mówić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, przyjaciele. Bądźcie jak woda.